Witam na kanale Nowe Światło, witam dotychczasowych subskrybujących kanał, witam nowe osoby, zapraszam do lajkowania materiału, do udostępniania odcinków, do komentowania ich, podbijajcie łapkami w górę, podbijajcie film. Zapraszam, jeśli uznacie, że to warto zrobić, to możecie też wspierać kanał poprzez postawienie kawy na BuyCoffee lub na suppi.pl. W ten sposób możecie wyrazić wsparcie. Można też kanał wspierać bezpośrednio na YouTube, przyciski wsparcie lub podziękuj. Za każde wsparcie bardzo dziękuję. Linki są w przyczepionym komentarzu w opisie filmu. Zapraszam również do dołączania na Discorda, do grupy wybudzonych osób, do grupy Pimo Pomo. Możemy tam dyskutować na wiele różnych tematów na kanałach tematycznych, tekstowych, jak również głosowych. Jeśli macie ochotę, to zapraszam do wejścia na Discorda. Link również w opisie filmu i w przyczepionym komentarzu. A dzisiaj powiemy sobie o tym, jak to w Strażnicy z listopada 2025 roku kolejne nowe światło zaświeciło w świecie Świadków Jehowy. Nowe światła to coś takiego, czym Świadkowie Jehowy tłumaczą zmiany swoich doktryn, zmiany swoich wierzeń. W zasadzie przez taką doktrynę nowego światła, jakoby rzekomo Bóg czy Jezus udostępniał im to zrozumienie, idąc z czasem coraz lepsze, no to w ten sposób oni uważają, że to jest, można powiedzieć, takie coś, co ich wyróżnia, coś, co też pokazuje, że są prawdziwą religią. Oczywiście nie ma to najmniejszego sensu, ponieważ kiedy zmieniają często swoje wierzenia, to trzeba się zapytać, czy wcześniejsze wierzenia też były od Boga, od Jezusa i przekazane przez Ducha Świętego. No, według logiki ich tak, ale z drugiej strony oni mówią, czyli ci mężczyźni, którzy są przywódcami tej grupy, ciałokierownicze, czyli ten niewolnik rzekomy, mówi, że oni mogą się mylić. No ale skoro wcześniej to była prawda od Boga, to dlaczego teraz ta prawda od Boga się zmieniła? Czyżby Bóg i Jezus i Duch Święty kłamali?
Innego wyjścia nie ma, no bo skoro przekazują prawdę od Boga, no to musieli wcześniej ten Bóg, ten Jezus i Duch Święty ich okłamywać, ich oszukiwać. No bo jeśli przyjmiemy, że nie, że jest to niemożliwe pod względem doktrynalnym, że Bóg nie może kłamać, no to jaka inna odpowiedź nam się nasuwa? Że wszystkie te rzeczy, o których oni piszą, o których oni piszą w strażnicach, mówią na broadcastingach, piszą na stronie jw.org, to wszystko jest ludzki po prostu wymysł, skoro muszą co chwilę zmieniać i zmieniają te doktryny, dlatego że często wymaga to sytuacja polityczna, a nieraz wymagają wyroki sądów, czy po prostu chęć zmiany, chęć wywołania takiego wrażenia wśród wiernych, że trzeba cały czas przykładać wagę do tego, co oni mówią, żeby czegoś nie przespać, żeby nie przegapić jakiejś ważnej informacji. No i to wyczekiwanie na ten raj, na ten Armagedon świadków Jehowy, który uważają, że przyjdzie i ich wybawi, to musi być cały czas jakby ta sytuacja, ta atmosfera napięcia cały czas musi być podtrzymywana. No i w tym wypadku również jest tak samo, ponieważ świadkowie Jehowy różne proroctwa, wizje z Księgi Apokalipsy, czy inaczej Objawienia, również dopasowywują do dzisiejszych czasów. Znaczy oni dopasowywali już to dawno temu, bo dopasowywali między innymi już 150 lat temu, kiedy jeszcze nie nazywali się świadkami Jehowy, tylko badaczami i wtedy też miał przyjść koniec, no ale nie przyszedł, więc oni teraz twierdzą, że to jest do naszych czasów. Jest to oczywiście błędne założenie, o czym mówią badacze Nowego Testamentu, badacze chrześcijaństwa z pierwszego wieku, ponieważ Księga Objawienia była napisana dla chrześcijan w pierwszym wieku czy drugim wieku i mówiła o wydarzeniach z tamtego czasu, między innymi chociażby o królach i jest tam mowa po prostu o Imperium Rzymskim, a nie naszych czasach. Ale świadkowie uważają inaczej. No i oni uważali, że ONZ to jest takim ósmym królem, jemu zostanie przekazana władza, rzekoma wszystkich, wszystkich królestw, czyli wszystkich państw dzisiaj na świecie i ten ONZ wykona wyrok na religii fałszywej, czyli na wszystkich religiach. Ten ONZ zniszczy wszystkie religie, a oczywiście świadkowie Jehowy tylko wyłącznie i oni przetrwają.
Mamy teraz jednak tutaj taką zmianę, ponieważ czytamy o tej myśli, która niedługo zostanie podsunięta narodom rzekomo przez tego ich Boga, czyli świadków Jehowy. Ta myśl wcześniej to było to zniszczenie tej religii, a oni teraz już trochę inaczej o tym mówią. Zobaczmy, przeczytajmy, co oni tutaj piszą. W związku z rozpoczęciem wielkiego ucisku w Księdze Objawienia 17, 16, 17 czytamy: A 10 rogów, które widziałeś, oraz bestia znienawidzą prostytutkę, ograbią ją, rozbiorą do naga, zjedzą jej ciało i doszczętnie ją spalą, bo Bóg podsunął im myśl, żeby wykonali jego zamiar, żeby wykonali swój wspólny zamiar, przekazując władzę królewską bestii. Wcześniej w naszych publikacjach wyjaśniono, że myśl, którą Jehowa podsunie narodom, będzie dotyczyć zniszczenia religii fałszywej. Jednak konieczna jest, i oni tutaj używają ciekawego sformułowania, aktualizacja naszego zrozumienia tej kwestii. Myśl, którą Jehowa podsunie narodom, będzie związana z przekazaniem władzy królewskiej bestii. Jak spełni się to proroctwo? No i oni tutaj dalej piszą, że ta szkarłatna bestia to jest Liga Narodów, później przekształcona w ONZ, że ta prostytutka to jest ta religia fałszywa. No i tutaj czytamy, że rządy ludzkie zrobią coś bezprecedensowego. Co pod wpływem Jehowy zrobią narody? Jehowa podsunie 10 rogom swój zamiar, żeby dały szkarłatnej bestii, czyli ONZ, swoją moc. Co pod wpływem Jehowy zrobią narody? Jehowa podsunie 10 rogom swój zamiar, żeby dały szkarłatnej bestii, czyli ONZ, swoją moc i władzę. Pomyślmy, co to oznacza. Czy ludzkie rządy same postanowią przekazać bestii swoją moc i władzę? Nie. Proroctwo wyraźnie wskazuje, że na ich działanie wpłynie sam Bóg. Czy będą przekazywać władzę stopniowo? Nie, najwyraźniej zmiana ta będzie nagła i zdecydowana. Następnie upełnomocniona przez rządy bestia wykona wyrok na organizacjach religii fałszywych i usunie je raz na zawsze. Czego możemy się spodziewać? Nie powinniśmy oczekiwać wiadomości o stopniowo rosnącym poparciu władzy dla ONZ. Możemy się raczej spodziewać, że Jehowa nagle podsunie narodom myśl, żeby przekazały swoją moc i władzę bestii. Gdy to się stanie, będziemy wiedzieć, że jesteśmy u progu wielkiego ucisku. Tymczasem czuwajmy i miejmy trzeźwy umysł, bo zmiany zajdą szybko i są już bardzo blisko. No tak oni zawsze mówią, że są bardzo blisko. 150 lat temu też tak było mówione, że są bardzo blisko. Ale to jest też ciekawe, że ta zmiana może dla większości pewnie świadków nawet niezauważalna, ale znowu ta zmiana ma też na celu takie podniesienie właśnie tego napięcia, czyli że ta zmiana, tak, to będzie taka nagła, nieoczekiwana, więc nie musimy niczego tutaj oczekiwać, że tutaj nie powinniśmy wyczekiwać jakichś rzeczy, nie powinniśmy doszukiwać się jakichś może zmian, czy jakichś innych rzeczy, które się dzieją na świecie, tak? Bo to będzie coś nagłego, więc nie ma sensu w ogóle przykładać wagi do wydarzeń światowych zbytnio. Oczywiście to, o czym teraz mówimy, to może się wydawać taką zmianą kosmetyczną, natomiast tutaj mamy właśnie to, o czym wspominałem. Dowolność symboliki i dowolność interpretacji i przesunięcia znaczeń. Bo kiedyś można było interpretować te bestie i to wszystko zupełnie inaczej, a teraz też zupełnie inaczej, tak? Tam można pod to podciągać różne organizacje, różne państwa. To w ogóle się nazywa takie coś anachronizmem hermeneutycznym, czyli coś, co było napisane 2000 lat temu, podciągamy pod dzisiejsze czasy. Ale również mamy tutaj manipulację psychologiczną, a jakże, jakżeby inaczej, bo praktycznie w każdej publikacji świadków jest ta manipulacja zawarta. No i właśnie mamy tutaj to, o czym wspomniałem przed chwilą, nagle podsunąć myśl, tak? Że Bóg nagle podsunie myśl i o rychłym, wielkim ucisku tam czytaliśmy, czyli to może budzić lęk i wywoływać poczucie zagrożenia, że trzeba być cały czas tym gotowym, cały czas być czujnym, więc jest to klasyczny sposób manipulacji psychologicznej, motywowania przez strach. Twierdzenie też, że wcześniej świadkowie jakąś mieli inną prawdę, tak? Ale teraz wiemy, że to coś zupełnie innego, mamy aktualizację, to sugeruje taką ekskluzywność wiedzy, że autorzy tego wpisu, czyli tutaj oczywiście będzie tutaj świadkowie będą uważać za autora ciało kierownicze, mają dostęp do takiej ekskluzywnej wiedzy, do poprawnej, aktualnej wiedzy, a jeśli ktoś, kto czyta, nie podporządkuje się tej interpretacji, no to zostanie pozostawiony jakby na boku, tak? Czyli mamy tą aktualizację naszego zrozumienia, jak jej nie przyjmiesz, no to możesz nawet nie przeżyć, tak? No i odwołanie do autorytetu, czyli że Jehowa podsunie, tak? Odniesienie do Biblii, do proroctw, do doświadczenia, to ma wszystko na celu przekonanie, że treść jest absolutnie wiarygodna i że tylko ta droga prowadzi do właściwego rozumienia rzeczywistości. Jak wiemy, ten wpis nie prezentuje innych możliwości interpretacji, tylko głównie chodzi tutaj o to, aby wywołać to wrażenie wyjątkowości i manipulacji.
Tak więc, tak jak wcześniej wspomniałem, świadkowie Jehowy sobie tutaj cały czas interpretują Księgę Objawienia, która, jak wiemy, jest pełna mitów, legend, wizji, objawień, które nie mają nic wspólnego z naszymi czasami. No ale cóż, jak wiemy, osoby, które są manipulowane, niestety mogą cały czas podążać za tą wykładnią, samemu nie sprawdzając w ogóle tego i nie zastanawiając się nawet nad tym, że przecież mamy kolejną już interpretację jedynej, przecież teoretycznie jedynej prawdy. No ale jak wiemy, świadkowie Jehowy nie takie rzeczy łykają, więc pewnie nawet ta zmiana być może pozostanie przez nich niezauważona. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.